Obraz miecza wbitego w skałę pojawia się w różnych kulturach, religiach i systemach wierzeń, niosąc ze sobą głębokie znaczenia. Spróbujmy zatem rozwikłać ten symbol na różnych płaszczyznach. Znaczenie mistyczne i ezoteryczne. Siła i moc. Miecz często symbolizuje siłę, władzę i zdolność do przecinania iluzji oraz pokonania przeciwności. Ochrona. Wbity w skałę miecz może oznaczać ochronę przed negatywnymi wpływami lub siłami zła. Transformacja. Skała może symbolizować stałość, a miecz zmianę razem. Tworzą obraz transformacji i przełamywania ograniczeń. Inicjacja. W wielu tradycjach mistycznych miecz jest narzędziem inicjacji, symbolizującym odcięcie od przeszłości i rozpoczęcie nowej drogi. Znaczenie filozoficzne i psychologiczne. Podział jedności. Miecz wbity w skałę może reprezentować podział pierwotnej jedności na dualność, na świat materialny i duchowy. Konflikt wewnętrzny. Miecz może symbolizować wewnętrzne konflikty, walkę między różnymi aspektami naszej osobowości, poszukiwanie równowagi. Wbity w skałę, miecz może wskazywać na potrzebę znalezienia równowagi między siłą a delikatnością, między działaniem a bezczynnością. Znaczenie hermetyczne, gnostyczne, duchowe i kabalistyczne. Zjednoczenie przeciwieństw. W hermetyzmie miecz często symbolizuje siłę mentalną, zdolność do penetracji tajemnic wszechświata. W gnostycyzmie miecz może reprezentować wiedzę tajemną, zdolność do poznania prawdy o rzeczywistości. W kabale miecz jest często związany z siłą woli i zdolnością do kształtowania rzeczywistości. W wielu tradycjach duchowych miecz jest narzędziem do przecięcia więzów iluzji i osiągnięcia oświecenia. Znaczenie alchemiczne. Transmutacja. Miecz może symbolizować proces alchemicznej transmutacji, przemiany materii w złoto. Duchowe rozdzielenie i połączenie. W alchemii miecz może reprezentować zarówno rozdzielenie pierwiastków, jak i ich późniejsze połączenie. Znaczenie w mitach, legendach i religiach. Mitologia nordycka, Mjolnir, młot Thora, często przedstawiany jest jako narzędzie zarówno destrukcji, jak i tworzenia, podobnie jak miecz chrześcijaństwo. Miecz święta Piotra symbolizuje władzę kościelną i ochronę przed złem. Islam. Miecz jest atrybutem wielu proroków i symbolizuje zarówno siłę, jak i sprawiedliwość. Podsumowując, symbolika miecza wbitego w skałę jest niezwykle bogata i różnorodna. Jego interpretacja zależy od kontekstu kulturowego, religijnego i osobistego. Jest to symbol, który od wieków fascynuje ludzi, a jego znaczenie wciąż pozostaje przedmiotem badań i dyskusji.